Witam się z wami, kochani widzowie, w nowym odcineczku na moim kanale. Widzowie, dzisiaj challenge w pięciu minutkach zmieścić się i streścić wam na szybko, jako ostatni, bo chyba każdy już na polskim YouTubie nagrał, co ma się wydarzyć jutrzejszego dnia, czyli czternastego lipca, miesiąc moich urodzin, także jeśli to wszystko zostanie wprowadzone, co mi się wydaje, to będę mega zadowolony. I nie tylko przez to, że mam urodziny w tym miesiącu, ale będę zadowolony, że faktycznie coś się dzieje dobrego z naszą gierką. Więc widzowie, w pięciu minutach spróbuję streścić wam to, co ma nadejść prawdopodobnie jutrzejszego dnia, ale musimy wziąć poprawkę na czas ten amerykański i czas ten yy, polski w telegraficznym skrócie, więc może to się wydłużyć o jeden dzień. Mówię tak szybko, bo chcę w pięciu minutach się zamknąć. I, i tak widzowie, płynnie przechodząc do... Tutaj mamy zaprezentowanie statementu od Valve, czternasty lipiec, yy, sezon drugi się kończy. Tylko że problem jest taki, że chyba nie napisali, że sezon trzeci się zaczyna. Yy, ale wydaje mi się, że po prostu no, kolejny wchodzi, nie? Sezon. Tak mi się wydaje, ale nic o trójce nie napisali, więc Valve nie umie liczyć do trzech, więc no. Bo w pierwszym sezonie napisali, że kończymy pierwszy, zaczynamy drugi, ale w drugim już nie napisali, że kończymy drugi, a zaczynamy trzeci. No, czyli Valve nie umie liczyć do trzech, bo jest C S dwa, Dota dwa, Half-Life dwa i wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, idziemy dalej sobie, widzowie. Mamy zmiany w depotach. A tutaj w ogóle wiecie, żeby mieć dostęp do tego, to musicie, widzowie, zostawić subskrypcję i lajka w górę, a najlepiej jakiś pozytywny, fajny komentarz. Co widzicie jakby w tym update'cie, co nadchodzi już wielkimi krokami, widzowie. Ja bym zrobił waiting room dzisiaj z ogromną chęcią, chociaż nie uważam, żeby to weszło dzisiaj, prędzej jutro, ale widzowie, no niestety z przyczyn niezależnych ode mnie nie mogę niestety wykonać takiego e, waiting roomu. No przykro mi, bo z chęcią bym z wami posiedział, porozmawiał, ale widzowie, konkrety. Tu są zmiany w depotach. Ja osobiście powiem wam szczerze, <laughs> nie wiem, o co tu chodzi. Nie wiem, czego mogę tutaj się spodziewać, ale wychodzę z takiej inicjatywy, że im więcej, tym raczej lepiej, ale Valve, no to lepiej to lepiej to w ogóle nie grać w C S A. Przejdźmy sobie na Xa, widzowie. Płynnie na Xa. Ile mamy minutek? dwie minuty i trzydzieści sekund. Dobra, mamy dużo czasu. Taki jest zapas, że widzowie, zarąbiście. Spekulacje są, że może to wejść jeszcze w życie Cobblestone w tym nadchodzącym update'cie. Prostuję już, widzowie. Nie wydaje mi się, jako tutaj ekspert od C S A dwa, Na polskim YouTubie oczywiście, tak, no trzeba to zaznaczyć, tak. Nie wydaje mi się, że wyjdzie to Cobblestone. Też jest taka opcja, że może być i Cobblestone, i Cash, ale skupmy się, widzowie, raczej z chłodną głową podejdźmy do tego. Wydaje mi się, że to będzie cashyk na spokojnie, tak jak Valve dodało nam sezonu drugiego na początku w zasadzie, bo żegnaliśmy pierwszy, witaliśmy drugi, może jak jakiś nowy rok. Tak napisałem, to są słowa od Valve, także widzowie, mm, musimy wziąć to na uwagę sobie, że to nie są moje słowa, tak? I wtedy dostaliśmy traina, cudownego traina, na którym zagrałem raptem piętnaście meczów. To były piękne mecze, tak naprawdę wam powiem. Super mecze, tak mi się super grało, że po prostu cieszę się bardzo. Więc wydaje mi się, że to będzie cash. Tak oficjalnie wydaje mi się, że to będzie cash. Z racji tego, że Valve już ma go w posiadaniu. Mieli czas na <laughs> ewentualnie poprawki optymalizacji na tej cudownej mapie, wprowadzenie kolekcji od do niego, pina, ale pina to raczej chyba nie będzie na ten moment i graffiti Simpla, no, Simpura. Także everything is ok. Idziemy dalej, widzowie. Cashyk raczej będzie, kolekcja casha będzie, ale pinu nie będzie. Zmiany optymalizacji na tej mapie i dodanie yy, graffiti, co jest chyba najważniejsze w tym wszystkim. I również, widzowie, yy, ostatni aspekt. Yy, tutaj mamy pokazane yy, dwa dni do zakończenia się yy, oferty. Post został opublikowany dwunastego, dzisiaj mamy trzynasty, czyli jeden dzień. Yy, zostało do odebrania tego jakże limitowanego, rzadkiego, yy, specjalnego itemu, jakim jest pompa w różnych tutaj yy, wariancjach, czy tam odsłonach i tak dalej. No super skin, ja bym inwestował, <laughs> widzowie, miliony w ten skin, nie no. Całkiem poważnie, wydaje mi się, że tu będzie mm, też rotacja. Jeśli dojdzie nam cashyk, to będzie kolekcja casha, więc fajnie, bo będą może takie właśnie, wiecie. Ja tam widziałem różne liki tych y, potencjalnie skinów. No, ja jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Też czekam na agentów może nowych, które faktycznie będą odświeżeniem, ale mam nadzieję, że to nie pójdzie w jakąś stronę cyberpunka i wiecie, jakiś protest i tak dalej. I mam nadzieję, że to nie... Nie to, żebym miał coś do tego, ale po prostu zbytnio mi się nie podoba to w takich grach, nie? Ogólnie w grach mi się nie podoba takie jakby właśnie zastępowanie ludzkiego ciała jakimiś innymi rzeczami. Po prostu to tak, no to tylko taka moja subiektywna opinia. No i ostatnie, widzowie, mam nadzieję, że wejdzie skrzyneczka, nowa skrzyneczka, ale wraz z dodaniem nowej skrzynki mam nadzieję, że Gallery Case opuści zbrojownię.
Chociaż ta y, rotacja w tych skinach będzie dosyć kluczowa, bo wtedy będziemy mieć jakie, jakąś pewność, jak te faktycznie skrzynki będą y, działać w tej zbrojowni, czy one będą usuwane, czy wiecie, będzie nagle po x dobrych lat milion skrzynek nagle w tej zbioro- zbrojowni. Mnie to ciekawi, po jakim okresie te skrzynki faktycznie będą wyrzucane i potencjalnie zyskiwać na wartości, bo jak wiecie, prawdopodobnie trafią do... Szybki check. O kurczę, sześć minut już jest, widzowie. Dobra, kończę już. Prawdopodobnie dojdą do tego rzadkiego dropu, a jak wiecie, ciężko dostać tam coś sensownego, oprócz skrzynek po dwa złote. I no ciężko, i supply spadnie i prawdopodobnie może ktoś tam się obudzi i powie: ej, halo, chciałbym dużo skrzynek, na rynku jest ich mało, bo supply przez to, że ich się nie da już dropić, będzie mniejszy i przez to będą dosyć drogie. Mam taką nadzieję. No dlatego mówię, że ten update będzie dosyć, dosyć kluczowy. Yy, jak te skrzynki faktycznie będą się zachowywać. No moim zdaniem no już powinna, powinna wylecieć, nie? Bo mam troszkę tych skrzynek, także bym sobie sprzedał, może coś fajnego kupił. No, potencjał jest dosyć, widzowie, spory. Także jeszcze jakieś pewnie patche będą odnośnie gameplayu. Mam nadzieję taką. A i bym zapomniał, jest najważniejszego, widzowie, na koniec. Yy, przecena. Przecena na kapsułki. I no, przecena będzie na pewno. To też chciałbym wam powiedzieć. Więc no, wszystko tutaj chodzi o, o budżet i o skiny i o wszystko. Także widzowie, no, z tym optymistycznym akcentem was zostawiam. Yy, I również z wami czekam na ten update, bo chciałbym coś nowego. Chciałbym coś nowego, no i mam nadzieję, że po prostu to będzie kompletna rewolucja w tej grze, a nie tylko podmiana skinów w zbrojowni i prawdopodobnie to tyle. No. Także widzowie, dziękuję za oglądanie tego super materiału, szybkiego, miało być pięć minut, jest osiem. Ja, no wiecie, no trzeba było wszystko po prostu powiedzieć. Dziękuję za oglądanie, widzowie. Jak, jeśli dotrwaliście do tego momentu, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subika i co? Widzimy się prawdopodobnie już w niedalekiej przyszłości, gdzie będziemy wspólnie ogrywać nowy update w gierce. Dziękuję za oglądanie, widzowie, trzymajcie się i do następnego. Buziaczki, cześć.